Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy często znajdujesz sobie wymówki, żeby czegoś nie zrobić? Czy to nie jest tak, że jak coś sobie zaplanujesz i tego nie zrealizujesz, to masz tysiąc wymówek? Jeżeli na przykład chcesz, nie wiem, się odchudzać, no bo to nie miałam odpowiedniej, odpowiedniej diety, no, a nie mogłam kupić odpowiednich produktów, a nie byłam przygotowana i cała lawina wymówek. Tak samo jest z innymi rzeczami. Jeżeli czegoś nie robisz, czy znajdujesz wymówki i usprawiedliwienie dla siebie, dlaczego tego nie zrobiłeś i nie zrobiłaś? Dlatego dziś przyszła do mnie pewna historia. Pewnego razu mężczyzna stanął u wrót niebios. Przywitał go anioł i anioł zapytał się, czy byłeś szczęśliwy z tego, co robiłeś na ziemi? On mówi, no nie bardzo, bo zawsze chciałem być artystą. No ale na początku rodzice mi mówili, że ta szkoła tak mi nic nie da i w ogóle, że to jest bez sensu, że ona jest droga, a i takich sukcesów żadnych nie odniosę. I w ogóle szkoda inwestować na to, w to pieniądze. Później, kiedy byłem starszy, no to poszedłem do pracy, ponieważ tylko praca w fabryce dała mi pewne zatrudnienie i mogłem zarabiać pieniądze, bo przecież z bycia artystą na pewno bym nie wyżył i nie byłbym w stanie utrzymać swojej rodziny. Później, kiedy pracowałem w fabryce, to awansowałem i byłem nawet kierownikiem i ode mnie zależało życie i pensje innych osób. I zdałem sobie w tym momencie sprawę, że już jestem za stary na to, żeby być artystą i żeby cokolwiek robić w kierunku swojej pasji. Anioł tak popatrzył dobrotliwie na tego człowieka i ten człowiek zapytał, no a jeszcze chciałem wiedzieć, może ty mi powiesz, kto jest artystą wszechczasów? A anioł mówi, no ten, który przede mną stoi. A on mówi, ale jak? Ja nie jestem artystą wszechczasów, przecież nic nie robiłem, bo nie miałem czasu, nie byłem w stanie tego zrealizować. A anioł się uśmiechnął i mówi, my uważamy, że jesteś artystą wszechczasów, ponieważ potrafisz znaleźć tyle wymówek i tyle usprawiedliwień, dlaczego tego w życiu nie zrobiłeś, że jesteś w tym mistrzem.
Czy ty też masz wymówki, żeby czegoś nie robić? Że jestem za stary, za stara, że już tego nie jestem w stanie zrobić? A może każda inna wymówka? Czy idziesz za głosem swego serca i spełniasz swoje marzenia? Czy nadal szukasz wymówek? Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.